O smętne, śnieżne nevermore, dni utracone, ukochane. Widzę cię znów w Café du Nord, w mroźny, mglisty poranek. Laudetur. Witam Państwa z Berlina Zachodniego, z właśnie ciepłego, pustego, wielkiego kafe, z restauracji Graffiti na Adenauer Platz na środku Kudammu. Tak jak opowiadałem wam w jednym z filmów o Berlinie, że w tym przedziwnym mieście przegląda się najnowsza historia świata, starć dwóch wielkich totalitaryzmów i liberalnej demokracji, z wciąż jeszcze nieodgadnionym znakiem zapytania wobec tego, co będzie w Rosji, ale ja się w nim przyglądam. Powiem wam z drżeniem w sercu, że siedzę przed swoją 20-letnią córką, która mnie filmuje. Dlaczego z drżeniem, spytacie, co w tym dziwnego? Bo ja wciąż pamiętam tego 19-letniego chłopca. Słuchajcie, to jest Graffiti. Kudamm, róg placu Adenauera. Jako 19-letni chłopiec z kolegą w połowie pierwszego roku studiów, kiedy Rakowski dał paszporty, przyjechaliśmy tu. Ta Graffiti była małą kanciapką. Tak, wzięliśmy jednego dener kebab na pół i chyba jedną herbatę. Nie było nas stać, to było 2 marki. Tak jak jadło się ich hamburgera w McDonaldzie przy dworcu ZOO na pół. No, mieliśmy to szczęście, że nie musieliśmy jeździć na handel, nie musieliśmy jeździć pracować, jednak jeździliśmy tu wydawać. Ale pomyślcie, wtedy w obdartych sofiksach, ten sam kolega mówi mi dziś: Maciek, dziś mamy pieniądze, dziś mamy to, ale ile bym oddał, żeby mieć tę młodość, tamtą młodość. No właśnie. A ja się w tym przedziwnym mieście przeglądam dziś ze swoją dorosłą już córką, kiedyś z żoną, synem, przyjacielem, pierwszą dziewczyną. Tak, wracając tutaj, wracając do Graffiti, wracając w okolice dworca ZOO, w inne miejsce tego przedziwnego miasta. Ono się tak nasyciło obecnością różnych bliskich mi ludzi. Teraz już rozumiem, dlaczego wielki Marcel Proust nie pisał nazwy miast. On pisał imiona ludzi, imiona miast w jednym z rozdziałów swojego Straconego czasu. Są miejsca, które przesiąkają bliskimi nam osobami, wspomnieniami, które wywołują zupełnie niesamowite synestezje nastrojów, zapachów, barw, odczuć, przypominając nas o naszej przeszłości. Tak przeglądam się w Berlinie. Każde miejsce jest tu z kimś dla mnie związane. I tak zapadam się wtedy też w melancholię. Zapadam się w melancholię, zapadam się w przeszłość, zapadam się we wspomnienia. Patrzę na siebie, przypominam sobie tego 19-latka w dżinsach, w starych sofiksach, z niczym. Czy jestem szczęśliwszy, czy osiągnąłem to, co chciałem osiągnąć? Dlaczego? Moje motywacje, chęci, żądze, wola są zupełnie czymś innym. Co właściwie mnie łączy z tym chłopcem? A powiem wam co. Wiedział to i wielki Proust, wie dzisiejsza Annie Ernaux. Nasza tożsamość to pamięć, to zbiór wspomnień, które nas otaczają. Przypominam wam za latami Annie Ernaux. W pamięci obecne jest wszystko w tej samej chwili. Obecni są moi rodzice, moje nieżyjące, kochające mnie babcie. Obecny jest dziadek, obecni są koledzy, kiedy szedłem do szkoły, kiedy ją kończyłem. Wszystko jest w tej samej chwili.
Moje wole, pragnienia, motywacje, wszystko się zmieniło, ale moja tożsamość to moja pamięć. Obecność wszystkiego i wszystkich daje ciągłość mojej osobowości na przestrzeni czasu. A tu w Berlinie ta obecność jest szczególnie silnie wyczuwana. Pamiętasz, Artur? Sofiksy, stare dżinsy, schronisko młodzieżowe, jeden kebab za 2 marki. Dziś każdy kebab stoi otworem, każda knajpa i każdy sklep, nie jest to problemem. Czasu mamy jednak zdecydowanie mniej, trzeba to przyznać. Dlatego zakończymy melancholią, która we mnie wzbiera. Pusto i ciepło w tym kafe, zima się w oknie szronem perli. Nie przyjdę, idź, nie spotkasz mnie. Wielki, wielki jest Berlin. To Berlin 1906, Julian Tuwim. Ramen, proszę państwa.